Tutaj bardzo Państwa
Cześć czołem, kluski z rosołem.
mocno uprzedzić o tym, że choroba przebiega w taki sposób podstępny.
Jak się dzieje nierząd, jak się dzieje to, co wy często porównujecie o tym, że to tylko na Białorusi możliwe albo w Korei Północnej.
Bakteria produkuje toksynę, która może uszkadzać z pewnym opóźnieniem mięsień sercowy, może uszkadzać nerki czy, czy nawet mózg. W związku z tym o wyleczeniu możemy dopiero powiedzieć po mniej więcej siedmiu do dziesięciu dniach od momentu rozpoznania choroby.
To jest jakimś w ogóle z dupy porównaniem dla mnie, bo tam nikt nie udaje demokracji, a u nas się udaje demokracji. A na przesłuchania sześćdziesięcioparoletnia kobieta nie może, przy złym stanie zdrowia, nie może wziąć pełnomocnika, naprzeciwko niej siedzą, siedzą,
W tym drugim przypadku trwają jeszcze badania mikrobiologiczne, wykonywane zostały badania invazji, czekamy na wyniki, bo tutaj mamy sytuację jeszcze wciąż wymagającą potwierdzenia.
siedzą.
Natomiast w tym pierwszym przypadku mamy już niepodważalne dowody na to, że bezpośrednio człowieka, bo uszkodzona toksyny i dlatego alert, który został przez nas uruchomiony w momencie, kiedy to rozpoznanie zostało o charakterze właściwym, uzasadnionym, ponieważ to wracało z Afryki
Wiemy, kto siedzi. I teraz jak dzieją się tego typu rzeczy i czuć, że może być tak zwana struna przegięta, to co trzeba zrobić? Trzeba wezwać taką, taką mędę wygiętą, z taką gębą wygiętą jak tutaj po lewej. I co zrobić? I postraszyć. Straszyć czymś,
trzema,
co będzie dla każdego taką sytuacją, która wywołuje jakąś, jakąś refleksję, no bo chodzi o nasze zdrowie.
z dwoma przesiadkami w trzech różnych samolotach pojawiła się, pojawiła się konieczność wpisania list pasażerów poprzez system I H R, Międzynarodowy System Powiadamiania przesłaliśmy informację do
Powiedzą ci, że może zachorować twoja starsza matka, twoja babcia, twoje dziecko. No i że trzeba będzie zrobić jakiś tam cyrk. Znamy już to. Jest to proste jak...
tych przesiadkowych i w tej chwili trwają ustalenia szczegółowe tych pasażerów, kto, gdzie, jak stanął w samolocie, bo dotyczy profilaktyka i dochodzenie tylko najbliższych osób siedzących w bezpośrednim, w bezpośredniej bliskości chorego.
Słuchajcie, żyjemy w reżimie. To jest w ogóle... I błagam was, błagam was. Zresztą już to kiedyś powiedziałem, jak byłem trzy dni na grobach u moich dziadków w polskim mieście Grodno, leżącym na terenie Białorusi.
W związku z tym w tej chwili szczegóły, ustalane są dane tych osób, przekazywana jest informacja.
Byłem w tej Białorusi trzy dni. Nie opowiadajcie mi o reżimie na Białorusi. Popatrzcie, co tu się dzieje.
To były loty międzynarodowe, więc uruchomiona jest bardzo szeroka akcja dotycząca poszukiwania wszystkich pasażerów i powiadamiania ich.
Ale na, wykorzystują to, że jesteśmy narodem baranów, niezdolnych już do jakiegokolwiek zrywu. Nie wiem. Taki zryw mogą zrobić Hiszpanie, Holendrzy, Francuzi, coś tam spalić, coś rozpierdolić.
Również ta
U nas nie.
akcja w tej chwili dotyczy obywateli polskich, którzy samolot lądował w Warszawie.
U nas miasteczko Wilanów. Dostali A M G na raty, dietę pudełkową, metry.
Także zostają objęci postępowaniem profilaktycznym i nasze jednostki, nasze stacje ustalają szczegółowe listy osób najbliższych, dlatego to jest proste i powiadomić o tej sytuacji.
Kupili sobie na kredyty. Nic nie mają swojego. Wszyscy są niewolnikami, ale są szczęśliwi. I głosują na nieroba Brudasa Trzaskowskiego. No i na tych coś podobnego.